Cześć wszystkim. Dzisiaj byłem z kolegą w restauracji uzbeckiej w Seulu koło Dongdaemun. Dużo są Rosjanin i dużo ludzi z wspólnota niepodległych państw, czyli taki bla bla stan, kraj, nie wiem, czy znacie. Można powiedzieć Azji Centralnej. Na przykład Uzbekistan, Tadżykistan, Kazachstan, taki kraj. Nie wiem, dlaczego akurat koło Dongdaemun dużo są ich. A jakbyście mieli znajomych z Rosji, proszę zapytać. I z Dongdaemun trochę spacerem poszliśmy. A niestety nie mam, a niestety mam tylko Google Mapa, ale w Korei niedobrze działa, nie wiem dlaczego. I więc mój kolega nawigował do restauracji i zaraz będzie widać dużo rosyjskiego alfabetu. Potem restauracja wygląda tak. Tam jest dwa piętro, chyba przed pandemią sporo mieli klientów.
여기야? 1, 2면 여기 아니야?
라그만 이거 말고.
많이 먹태 나온 것 같아.
라그만 두 개랑 꼬치 먹을래?
아무거나.
난 꼬치 좋아해?
좋아하지.
Dwa lagman i один szaszłyk z baraniny i один i dwa cola. A wreszcie dostaliśmy pierwsze danie, to jest zupa lagman.
폴란드가 보다보다 훨씬 좋지. 빨리 먹어봐.
A jeszcze dostaliśmy kimchi z marchewką. A lagman jest zupką z makaronem, z pomidorowym sosem i jeszcze tam jest baranina. Wydaje mi się, że jakbym dodał trochę śmietany, byłoby super.
맛있어?
Potem zamawialiśmy jeszcze szaszłyki, jeden baraniną z zwykłym mięsem i jeden mięsem z kością. A szczerze mówiąc, szaszłyk baraniną, myślę, że chiński jest lepszy. Ogólnie ja nie lubię chińskie jedzenie, ale chiński szaszłyk baraniny jest dobry. I no, mój kolega mówi, że trochę śmierdziało od mięsa. Pewnie to jest taki zapach od baran, który nie jest przyjazny dla Koreańczyków. Dla mnie też. Szczerze mówiąc, dzisiaj restauracja nie była tak bardzo, bardzo, bardzo fajna.
망하셨다.
No jest okej, ale nie jest tak najlepsza, tak jak ostatnio Sushi Kouji.
No, ja myślałem, że taka rosyjska restauracja, którą poznałem i widziałem w Polsce, ale jednak było, wiesz, azjackiej centralnej, uzbeckiej restauracja.
그리고 500이나 500 팔았다는데 600? 1500?
Było ok, ale mi nie smakowało i cena dla dwie osoby 150 zł to nie jest dużo i najedzony byliśmy, więc było ok, ale nie jestem bardzo zadowolony.
음. 근데 디젤 1600에 휘발유 1600보다 센 거 같아.
Mam nadzieję, że było fajne wideo dla was.
그리고 몇 cc였냐?
Życzę miłego dnia. Pa, pa.
1500?